Możesz brać najlepsze suplementy i dalej nie mieć efektów. Dlaczego? Bo to, jak je łączysz, ma kluczowe znaczenie. Suplementacja to nie tylko kwestia tego, co bierzesz, ale jak to łączysz. Jedne składniki wzajemnie się wspierają, a inne mogą sobie przeszkadzać. Na przykład witamina D, K i magnez to zgrany zespół. Wspólnie wzmacniają kości i układ odpornościowy. Podobnie witamina C i żelazo. Witamina C poprawia wchłanianie żelaza. Ale nie wszystkie duety to dobrzy partnerzy. Na przykład wapń i żelazo. Te minerały konkurują o wchłanianie, podobnie cynk i miedź. Nadmiar cynku może obniżyć poziom miedzi w organizmie. A kiedy najlepiej brać suplementy? Witaminy A, D, E i K są rozpuszczalne w tłuszczach, więc przyjmuj je z posiłkiem. A witaminę C i witaminy z grupy B możesz brać niezależnie od posiłku. Proste zasady, które robią ogromną różnicę. Zapisz ten film i podziel się nim. Niech Twoja suplementacja działa skutecznie.